We wtorek dwunastego marca prezydent Legionowa Roman Smogorzewski oficjalnie potwierdził, że ponownie będzie ubiegał się o najważniejszy w mieście urząd. O jego decyzji jako pierwsi dowiedzieli się uczestnicy zorganizowanej w Muzeum Historycznym konferencji poświęconej dwudziestej piątej rocznicy wstąpienia Polski do NATO.
To jest też dzień dla mnie bardzo ważny, ponieważ dzisiaj złożyłem dokumenty i zarejestrowałem się jako kandydat na prezydenta Legionowa. I chcę jeszcze jedną kadencję służyć mieszkańcom i naszemu ukochanemu miastu Legionowo.
Jak przyznaje Roman Smogorzewski, to była trudna decyzja, nad której podjęciem poważnie się zastanawiał. Szale przeważyło to, co od ponad dwóch dekad każdego dnia towarzyszy mu w wykonywaniu prezydenckich obowiązków, poczucie odpowiedzialności za miasto oraz wszystkich jego mieszkańców.
Ta y, najdłuższa w historii samorządu kadencja nie była łatwa. Koronawirus, y, wojna w Ukrainie i różne zmiany polityczne y, i podatkowe. Y, Ale jak widzę swoi, swoich konkurentów, to chyba nie było wyjścia. I szkoda byłoby wiele rzeczy, które udało nam się w Legionowie osiągnąć, zmarnować.
Do kwietniowych wyborów samorządowych pozostało około trzech tygodni. Jak ten czas wykorzysta troje pozostałych kandydatów na prezydencki urząd, okaże się już wkrótce. W każdym razie ten, który go teraz piastuje, zamierza dalej robić swoje i nie zważać na raczej nieuniknione kampanijne przytyki z ich strony.
Mimo że czasy Facebooka, kiedy to wszystko jest krytykowane, wylewa się hejt, krążą fake newsy, nie są łatwe, proste i, i przyjemne, to, to mam nadzieję, że mieszkańcy, i bardzo ich o to proszę, jeszcze raz udzielą mi wotum zaufania najważniejszego, jakie jest, czyli udzielą mi swojego poparcia i zagłosują na mnie w wyborach siódmego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku.
Korzystając z okazji, prezydent Legionowa zachęca też wszystkich uprawnionych mieszkańców i mieszkanki do tego, aby wzięli w nich czynny udział.